Łukasz Adamus, Tryptyk drugi. Przestrzeń myśli jest światem prawdziwym, niezmąconym zgiełkiem miast, miejscem odległym od chaosu informacji i pośpiechu dnia. To wyspa na wzburzonym oceanie codzienności, nasycona światłem autentycznych emocji zapisanych obrazem, muzyką, słowem. Niczego nie oczekuje i nie ocenia. Jest wolną krainą wielomównych i milczących. Z nicości powstałych w całość energii łączących dusze. Tęsknota jest wszechświatem nieskończonym, dźwiękiem nieopisanym przenikającym ciszę w przestrzeni duszy, oddechem utraconym w uderzeniu wiatru, mirażem świata w oscylacji myśli, niewyraźną postacią, której nie sposób dogonić. Spokój to gorące słońce utopione w piaskach pustyni, w dłoniach naszych wyobrażeń. Ziarna czasu odmierzają każdą chwilę i oddech. Odprężone spojrzenie zamyka w horyzoncie myśli cały wszechświat.